Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. 4 maja, początek kwitnienia, jesteśmy w kwaterze odmiany Idared. Jak widać, pierwsze kwiaty otwarte, więc wkraczamy w końcu w fazę kwitnienia po tym dwu-, trzytygodniowym właściwie okresie takiej hibernacji, gdzie po tym ochłodzeniu rośliny miały bardzo ograniczony rozwój i te fazy rozwojowe wyhamowały mocno i się zatrzymały. W tej chwili mamy początek kwitnienia, ale też bardzo powoli to kwitnienie postępuje. Natomiast jeśli chodzi o parcha, proszę Państwa, wkraczamy w taką ważną, bardzo ważną i w zasadzie decydującą fazę, jeśli chodzi o rozwój parcha, o zagrożenie, bo za nami już pierwsze silne infekcje i wysiewy, ale na pewno jeszcze przed nami te silne, może najsilniejsze, które będą decydowały o tym, czy będziemy mieli sad wolny od parcha w tym sezonie, czy nie. To, co obserwujemy w ciągu ostatniego tygodnia, to zdecydowanie większe zagrożenie i większe problemy, jeśli chodzi o parcha, niż podczas ubiegłych dwóch sezonów. Ostatni tydzień obfitował w opady deszczu. Poza północnymi regionami Polski, to centrum, południe, wschód, tych opadów było dużo i bardzo dużo, więc ubiegły tydzień to pomiędzy 26 a 29 kwietnia czterodniowa infekcja i wysiewy, bardzo silne wysiewy zarodników na poziomie około 5000 zarodników w metrze sześciennym, więc zagrożenie bardzo duże. No i też był problem z tym, żeby właśnie wykonać zabieg gdzieś pomiędzy tymi opadami, tak żeby przerwać infekcję. Więc te warunki niestety nie są również sprzyjające do zabiegów, do wykonywania zabiegów. I teraz sytuacja dzisiejsza to te opady nocne, ale poranne w wielu też regionach doprowadziły do kolejnej groźnej sytuacji i kolejne wysiewy zarodników na poziomie 3000 sztuk w metrze sześciennym i również infekcje. Już tutaj wczoraj i dzisiaj to było dość duże zróżnicowanie, jeśli chodzi o lokalizację i początek infekcji, ale również na nasilenie tej infekcji. Niemniej jednak dwie groźne sytuacje w ciągu tygodnia, jednego tygodnia i silne wysiewy zarodników i silne infekcje, ale przede wszystkim trudne i bardzo trudne warunki do wykonywania zabiegów. I to może być większy problem tak naprawdę niż zagrożenie, bo wiele razy sobie radziliśmy z silnymi infekcjami, ale jeśli były warunki do wykonania zabiegów, skutecznych zabiegów, to było ok. Natomiast no niestety, ale Tej wiosny ta pogoda, te warunki nas nie rozpieszczają i w ogóle trudno jest wykonywać zabiegi, skuteczne zabiegi, bo przede wszystkim do tej pory było bardzo zimno, ale wiatry, które utrudniają wykonanie skutecznego zabiegu, niestety powodują, że no, sadownicy są w dużym zakłopotaniu, jeśli chodzi o skuteczność zabiegów. No, ta ilość wody, ta ilość deszczu, która spadła w ciągu tygodnia, to w wielu lokalizacjach, w wielu sadach to jest 60, nawet 70 litrów na metr kwadratowy w ciągu tego tygodnia, spowodowała, że na tych cięższych glebach, na tych stanowiskach takich, gdzie jest cięższa gleba, mocna, no niestety, ale nie da się w ogóle wjechać sprzętem i wykonać zabiegu. Także z kolei jest tutaj też problem tego typu i będzie trzeba poczekać może 2, może 3 dni i tu już się robi problem, ponieważ no, odstęp od poprzedniego zabiegu, ale i od infekcji się wydłuża. Jakie zalecenia, proszę Państwa? Dzisiaj mamy czwartek, 4 maja, jutro piątek, 5 i na jutro wszelkie prognozy wskazują, że opady mają ustąpić, przerwać i będzie trochę cieplej, może nawet powyżej 15 stopni i powinno udać się wykonać dobre zabiegi jutro. Jakie zalecenia? Jeśli chodzi o parcha, to w tych sadach, gdzie poprzednia ochrona zapobiegawcza wykonana była w okolicy minionego weekendu, a nawet sobota czy piątek to jest już dość długi okres, nie było zabezpieczenia dobrego na tą infekcję wczorajszą, dzisiejszą. Tutaj niezbędny jest dobry zabieg interwencyjny. Wykorzystajmy preparaty z grupy anilinopirymidyn, czyli te środki, które dobrze działają interwencyjnie, dobrze działają w niższych temperaturach, są niezmywalne, czyli pyrus, mytos, chorus bądź qualy w mieszaninach z preparatami kontaktowymi, bądź preparat Faban, który jest gotową mieszaniną już ditianonu z pyrymetanilem. To są rozwiązania właśnie w takich sytuacjach, gdzie mamy już długi odstęp od poprzedniego zabiegu i nie mieliśmy zabezpieczonych sadów na tą groźną sytuację, która była dzisiaj. Jeśli mieliśmy dobre zabezpieczenie, wykonaliśmy dobry, skuteczny zabieg 2-3 dni temu, kontynuujmy ochronę, więc albo jutro w piątek, albo w sobotę wykonajmy kolejny dobry zabieg zapobiegawczy. Tu możemy sięgnąć już po preparaty z grupy SDHI, czyli albo Fontelis, albo Luna Experience, ale równie dobrym i skutecznym rozwiązaniem będzie mieszanina strobiluryn z kontaktami, czyli albo discus, albo zato w mieszaninie z fungicydami kontaktowymi i tutaj będziemy mieli również dobrą ochronę przed mączniakiem. O tym również chcę powiedzieć, ponieważ jesteśmy też w takiej fazie, w takim momencie, gdzie jest Potrzebny, bardzo skuteczny, wyniszczający zabieg na mączniaka. Do tej pory prowadziliśmy ochronę zapobiegawczą preparatami siarkowymi. Teraz to jest optymalny termin na wykonanie zabiegu wyniszczającego tą grzybnię, która przezimowała, która przetrwała i teraz jest dużym zagrożeniem dla tych młodych liści. Więc jeśli tylko te warunki faktycznie się poprawią, będzie cieplej, powyżej 15 stopni, czyli albo jutro, albo w sobotę, bądź jeszcze w poniedziałek, wykonajmy zabieg jednym z preparatów, typowych preparatów mączniakobójczych, takich jak Nimrod, Kendo bądź Topaz. Te fungicydy mączniakobójcze możemy zastosować łącznie w mieszaninie z preparatami do ochrony przed parchem.
Witam serdecznie, Michał Malicki, Agrosimex. Robert mówił o jabłoniach, ja chciałbym przypomnieć, że rośliny sadownicze to nie tylko jabłoń. Mamy również drzewa pestkowe, wiśnia, już zaczyna kwitnąć, bądź też odmiany wcześniejsze są w pełni kwitnienia. Śliwy kwitną, czereśnie też gdzieś tam jeszcze kończą kwitnienie. I warto przypomnieć o najważniejszych chorobach. Tutaj brunatna zgnilizna drzew pestkowych. Mamy do wyboru kilka preparatów, które w tych kolejnych dniach, jak się tylko ociepli, będą do wykorzystania. Jest to Iprodion, jest to Topsin czy też Signum. Tutaj zgodnie z rejestracją w zależności od tego, z jakim gatunkiem mamy do czynienia. Taka pogoda to również moment na rozwój chorób bakteryjnych i rak bakteryjny drzew pestkowych w tym momencie również będzie czuł się bardzo dobrze. Podawanie w tym momencie miedzi na pewno będzie korzystne. Możemy podawać klasyczne środki miedziowe w tych najniższych dawkach, możemy też zastosować nawozy, tak żeby dostarczyć tej miedzi. Tutaj w tym momencie może być wifro miedziowo-borowe z bezpieczną miedzią w nanocząsteczkach. Mamy również truskawkę, chociaż tutaj akurat na tym polu nie rośnie, ale w okolicy mamy tej truskawki bardzo dużo. Wygląda słabo, jest podmoknięta, przymarznięta i trzeba jej jakoś dopomóc. Pokazują się pierwsze kwiatostany, więc będzie to moment na rozpoczęcie ochrony. Tutaj na początku preparaty kontaktowe, czyli i merpan, i Tiuram, i Prodion. I do tych pierwszych zabiegów możemy dodawać nawozy, które będą regenerowały nam tą uszkodzoną tkankę liściową. Możemy to podać taką mieszaninę, na przykład Rosalif numer 2 o składzie zrównoważonym z aminokwasami, czyli z preparatem Aminofort. To będzie na pewno pomagało tutaj regeneracji liści. Na jabłonie i na inne gatunki drzew również regeneracja. Tu mamy do czynienia z takim bardzo bladym, zmęczonym liściem. Gleba jest zimna, mamy problemy z pobieraniem fosforu, również uszkodzenia przymrozkowe. Liść jest blady, fioletowy. Powinniśmy dostarczyć nawozy zawierające i mikroelementy, i azot, i fosfor. W tym momencie możemy zrobić mieszaninę Rosalif numer 1 z bardzo dużą zawartością fosforu i mikroelementów w połączeniu z preparatem aminokwasowym, na przykład aminofortem w dawce około 1,5 do 2 litrów. Taka mieszanka na wszystkie rośliny na wszystkie drzewa, czy to ziarnkowe, czy pestkowe, jak najbardziej będzie sprzyjająca. Dodatkowo okres tuż przed kwitnieniem, kiedy mamy ten różowy pąk rozwijający się, to jest naprawdę bardzo dobry moment na nawożenie borem. Bor będzie stymulował rozwój pyłku, będzie poprawiał jego lotność, poprawiał kiełkowanie łagiewki pyłkowej. W tym momencie dobre preparaty, które się łatwo wchłaniają, na przykład Bolero zawierające alkohol cukrowy, sorbitol poprawiający jego wchłanialność, bądź nawóz aminokwasowy, czyli agrocean borowy. Wszystko to gdzieś musimy połączyć z tymi nadchodzącymi zabiegami, tak żeby nie robić za bogatych mieszanin, ale myślę, że w najbliższych dniach musimy wykonać jak nie jeden, to dwa zabiegi, bo tu i mączniak, i parch, zabiegi interwencyjne, zapobiegawcze. Gdzieś te nawozy na pewno uda się zmieścić tak, żeby podnieść tą kondycję liścia i przygotować na to kwitnienie, które już niebawem już przed nami.